Lepiej dwa razy niż wcale. Zaraz będzie startowanie robotów. Roboty stoją. Robot Mortos został położony jako pierwszy, znaczy, przepraszam, robot y, Cedron został położony jako pierwszy, robot y, Mortos jako drugi, także hipotetycznie ma przewagę. Już jest ustawiony. Sędzia zaczyna odliczać i poszli. I ruszyły. Teraz była równa walka, ale Cedron ma niezwykłe przyspieszenie, jeżeli znajdzie przeciwnika. No zobaczymy, jak skończy się runda druga. Myślę, że Mortos jeszcze yy, nie rzuca białego ręcznika na matę, będzie walczył dalej. Właśnie, tu już kolega kiwa głową, że nie ma takiej opcji, walczy się do końca.
jeden zero dla Cedrona.
Sędzia zaczyna odliczać i poszli. Wystartowali, oj. I jest dwa zero, tak, dla zwycięstwo Cedrona.
dwa do zera. Cedron jest zwycięzcą. Brawo!
Brawa dla zwycięzców.